Historyjki Toca Boca, część szósta. Miesiąc później po złamanej nodze. O, wreszcie jestem bez gipsu. A, jest dopiero druga w nocy. Dobra, posiedzę trochę na kompie, bo w sumie um, nie chce mi się spać. Dobra, o, co by tutaj y, pooglądać? Hmm. O, to poglądam. Coś słyszałam. O nie, mama idzie szybko. Wyłączam komputer. Idę spać. O, nie no, wszystko jest dobrze. Nie no, też jest dobrze. Pewnie, pewnie się przesłyszałam po prostu. Dobra, um, dobra, um, jest mama. Na szczęście myślała, że cię przesłyszała, ale może teraz sobie poglądam coś na telefonie po prostu. Bo chcę. Um. O nie! Kto to do mnie dzwoni? Halo? Halo? Cześć. Jestem. Jak dobrze wiesz. Kim jesteś? Jestem Siren Head. Ojej, szybko wyłączam, rozłączam się. Ktoś robił sobie jaja. Dobra, może pójdę spać, bo to było naprawdę dziwne. Dobra, idę spać i to było mega dziwne. Trzecia w nocy. Co to ma być? Mama, tata, budźcie się szybko, szybko, szybko. Mama, tata, budźcie się. Budźcie się. Muszę się chować szybko gdzieś. Szybko. Ała, moje uszy. Dobra, w windzie się schowam. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł.
Uff, skończyło się. Na szczęście. Chyba mogę już być z ale co to było? Nie, nie. Ojej, chowam się. Co to jest za okropny dźwięk? O nie, widzicie? Szybko chowajcie się. E, szybko! Chowajcie się do windy. Córcia? Tak, też się chowam. Ja nie mogę. Szybko. Chodź. Szybko, o nie, boję się. Musimy się tu schować. O nie. Mam nadzieję, że bo tu nie będzie nigdzie widać.
Three, three, five,
O nie.
six, zero, four, nine. Once again. Three,
O nie. O nie. Co to ma być? Dobra, ja wyjdę zobaczyć i wy tutaj się chowajcie. O nie, widzę to, widzę to, widzę to. Co? Ja to widziałem. O nie, no to po naszym domu chyba będzie i zaraz po nas. Nie no, oła. Moje uszy. To jest o, uspokoiło się. Spokojnie, zaraz się nie uspokoi. O nie. Auć. Skończyło się. Prawda? Co to było? Nie no, to był siren head. On takie dźwięki wydaje, na szczęście się skończyło. Jesteśmy bezpieczni, ale nie wiem, czy czasami Te dzisiaj w nocy nie przyjdzie, musimy jakąś kryjówkę obmyślić. Tylko jak mamy pusty pokój. Właśnie tam zrobimy y, naszą bazę przed tym Siren... Siren Headem. Dobra, chodź. Okej. Dobra, robimy tu pokój. Bazę. Po zrobieniu bazy. Dobra, zrobiliśmy już bazę. Zamykamy lodówkę, żeby się nie wychłodziła. No i tutaj będziemy musieli spędzić tę noc. No niestety. Cały dzień nam to zajęło, już jest wieczór. Oh my gosh, boję się strasznie. Ja też, chociaż pierwszy raz. Nie, też. Ja też. Dobra, dzieci, może wy pójdziecie spać, a my będziemy my e, tutaj e, patrzeć, czy go czasami nie ma. Dobrze. Dobrze. Dobra. Niżej sobie usiądę, dobra. O nie. O nie. Moje uszy. No i moje uszy. Ała. O, co jest? Musimy uciekać z tego domu. Nie możemy. Właśnie. Może do jakiegoś schronu. Do schronu też nie teraz. Gdzie mamy schron? Nigdzie nie mamy. W naszym mieście. Ja nie mogę.
Jeszcze raz się to błagałem. Zaraz będę znów ja muszę też zjeść. Kapusta. Dziecko też jest głodne, nakarmię. La, la. Ja też jestem głodna. Ej, no. Nie. Czekajcie, ja pójdę zobaczyć. O nie, o nie, nie, lepiej nie, nie, lepiej nie patrzcie za okno. Chowajcie się tutaj. Co jest? Widziałem go. Ja nie mogę. Przecież to jest niemożliwe. Mówiłem, siostra. Oj, nie mogę. Przecież my tu nie wytrzymamy. Ta lodówka nie da rady. Ojej, już się zrobił dzień. Kolejna noc. No i teraz na niego czekamy. Trzecia w nocy. Uciekło. Go nie ma. Jej! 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 Wreszcie. Okej, dziękujemy Wam za oglądanie naszego filmu. Występowali Paulina, mama, Adam, tata, Wiki, starsza córka, Lena, młodsza córka, no i Oliwia, najmłodsza córka. Dziękujemy Wam za oglądanie. Pa!